Bo bardzo mnie pali to, żeby powiedzieć, a co najmniej 3 razy miałem sen.
Nie zapniesz sobie, Grzesiu, tu sobie.
Nie, chyba mnie słychać. Co najmniej 3 razy miałem sen, w której była szeroka i bardzo rwąca rzeka. Ta rzeka mnie przerażała, bo była tak rwąca i tak, no tak straszna, że wchodziłem do tej rzeki, ale wchodziłem do rzeki do takiego momentu, do którego kontrolowałem, żeby mnie nurt nie porwał. I wstałem rano i mówię, co to za sen? Co on miał oznaczać? A no w śnie to tak różnie się śni, że to była ta rwąca rzeka, jak się odwracałem, było takie ogrodzenie i z drugiej strony fajne takie małe jeziorko, kurki, tam kaczuszki, fajnie, miło i przyjemnie było. No i rano wstałem i się zastanawiałem, co ten sen miałby oznaczać. I czytałem książkę i w tej książce jest napisane, że rzeka, rwąca rzeka, to rzeka to łaska. I dopóki my idziemy do głębokości, do której kontrolujemy, że nas nurt nie porwie, to tak mamy. A jeżeli wejdziemy głęboko, żeby już nie czuć dna i dać się porwać przez prądy tej rzeki, to Bóg zaprowadzi nas w nowe miejsca. Bóg nas będzie wykorzystywał w innym miejscu do innych czynności. A my często, ja wziąłem to do siebie, ale myślę, że to nie tylko ja tak mam, że często boimy się, bo mówię w tej chwili o sobie, przegrywam walkę w umyśle. Bo wojna toczy się tu u nas, w głowie. Diabeł toczy wojnę w naszym umyśle. I boimy się pewnych rzeczy. Strach mnie paraliżował do tego, żeby wejść głębiej do tej rzeki. Ale jeżeli przezwyciężymy strach, zwyciężymy tą wojnę i wejdziemy dalej, to będziemy jak ta zapałka, co się dawniej za łebka puszczało na tam rynsztoku, że ona sobie płynęła swoim tokiem. Bóg też chce czegoś takiego od nas, żebyśmy puścili się tych wszystkich rzeczy i naprawdę korzystali z łaski, którą dla nas dał. Żeby nie obciążało nas to, co jest na tym świecie, bo to, co robią teraz media, znajomi, między którymi się obracamy w pracy, gdziekolwiek, No to tak nam robi w umyśle, że po prostu często przegrywamy te wojny. To też kształtuje nasz charakter, a my mamy mieć Boży charakter. I uważam, że to jest słowo do mnie i nie tylko do mnie, żebyśmy weszli głębiej, nie bali się i puścili się, dać się ponieść temu prądowi, który idzie w rzece. Amen.